Blowek, co ci się stało?
Zostało podesłanych bardzo dużo reelsów i te wszystkie reelsy sobie zobaczymy i jeżeli wzbudzą we mnie jakiekolwiek emocje, a z tym rano jest ciężko, to ta osoba, która podesłała, zgarnia hajs. Boję się, co wy za złoto wysłaliście, bo miało być dziwnie, śmiesznie, cringe'owo. Przekonajmy się, a wy pamiętajcie o łapce w górę. Let's go. Ryba wyskoczyła i uderzyła dziecko. W jaki sposób? Nie. <laughs> Tak głupie, że aż śmieszne. Czy ja przed chwilą nie mówiłem, że to nie będzie wzbudzać we mnie emocji? Dobrze, Klaudia. Klaudia, gratuluję. dziesięć złotych wędruje do ciebie. Nie przewal na głupoty. Kacper, uwaga.
Walenie głową o beton.
Czy on naprawdę to zrobi? O, bardzo mi to przypomina stary, dobry filmik. Pokażę wam Low Kinga.
A teraz spróbuję uderzyć w metalową rurę piszczelem.
Pewnie nikt tego już nie pamięta. Prima Aprilis. Warszawa, więc zajebiście, polskie, podoba mi się.
Cześć, tato.
Jak córka wkręciła ojca.
Zrobiłam coś strasznego, potrąciłam babcię teraz na, na pasach i uciekłam.
Bardzo dobrze gra.
Dobra, prima aprilis!
Nieładnie się śmiać z takich rzeczy. Karol. Okej, dwa wysłałeś, ale jedno zobaczymy. Zobaczmy to. Nie wiem, czy chcemy to widzieć. Karol, dlaczego mi to wysłałeś? W jakim celu? Karol chyba pomyślał, że lubimy A S M R. Nie lubimy A S M R. Chyba zapomniałam cztery lata temu o dniu dziesiątym. Ale nie śmieję się z tego, co wysłała, po prostu z tych wiadomości. To jest śmieszne. Śmieszny w ogóle był ten trend. Dobra, sprawdźmy. Historia miłosna.
Dwa ziemniaki się w sobie zakochały, marzenie o
A I, trzydzieści tysięcy polubień.
wspólnej przyszłości miały.
Więc musi być mocne.
Lecz to były tylko mrzonki, bo skończyły jako mrożonki. Drugi raz jako frytki się spotkały i zaraz zjedzone z keczupem zostały. Marzenie wielkie o miłości to było, ale dla obu się smutno skończyło.
Ja wiem, że wyglądam na czterdzieści lat, ale mnie to nie bawi. No moją mamę by na pewno to rozbawiło strasznie. I jeszcze jakbym jej to na WhatsAppie przekazał i ona by koleżankom wysłała, ale mnie to... no nie. Ryba. Jak są dwa, to wybieramy jednego. Wybierzmy ostatni. Ostatni musi być najlepszy.
Jas.
No dobra, ryba, no. Wywołałeś we mnie uczucie bólu. Brawo. A miałem zapytać, dlaczego ma to jeden przecinek jeden miliona polubień. Ale wszystko wiadomo. Mikołaj to ja. A ja to nie Blowek. Ojeju, jak się rozgadałeś. Dobra. Zobaczmy to, ale to pewnie będę musiał zablurować, bo to jakiś fail pewnie. Spadnie? Okej, tego się nie spodziewałem. I nie mów, że ty się spodziewałeś, bo nie ma opcji. Ale w ogóle o co chodzi? Czy on tam spadł? To w ogóle wygląda, jakby on był w samolocie i z samolotu spadł i tam jest niebo. Ale z drugiej strony w samolocie schody ruchome. Wybaczcie, moja wyobraźnia poleciała za daleko. Ale tak to mi przypominało. Norbert, wybierzmy to. Widzę tutaj ekipa W K.
Jest jakiś członek ekipy, który był u nas na ławie facet?
Ekipa Holding.
No nie. Pytałem.
Był Freeze.
Pytałem.
Ale co?
No odpowiedzieliście mi, że nie.
No ty nie byłeś.
Pytałem. Co?
Bardzo dobre pytanie, Saker, co? Kitku płaczku.
Oczka szczypią, bo się wskoczyło na blat i się wąchało cebulę, tak? Bo chciało się mięska szukać. I teraz masz karę. Bardzo dobrze ci tak.
Biedny Kitek. Ej, mordo, masz cztery przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć milionów subów, zaraz pięć gratul... Co? Przyjąłem siedemdziesiąt tysięcy przed chwilką. YouTube Studio. Ale mnie... Ale mnie chłop wkręcił. pięć milionów. Subskrybujcie, za dwadzieścia lat ta wiadomość będzie faktem. Sara tutaj mocno poleciała. Zobaczmy, czy rzeczywiście będzie mocno. O co chodzi? Dlaczego takie jakieś dziwnej treści są te reelsy? Dobra, nie Sara, okej, mam dosyć, mam dosyć tego, co wysłałaś. To jest za dużo dla mnie. Gratulacje. Dobra, Klaudia, nie ma za co. Haha. Ja się boję tego, co wy wysyłacie coraz bardziej. Spadnie. Najprawdopodobniej... Nie spadnie? Nie spadła. Nie no, spadła. Tylko nie spodziewałem się, że spadnie w ten sposób. Myślałem, że się przekręci i wywróci. Wstanie. I będzie sz... Nie, nie no, wstanie na stówę i pójdzie dalej. Matko jedyna. Pomóżcie. Dobra, to się nie kończy. Tu się więcej wydarzyło niż w całym moim życiu. Wiem, to smutne. Wizard Szczypson. Masz takie o, widzę, że to będzie A I. Walmart.
Nie mam bladego pojęcia, co autor miał w głowie, natomiast naprawdę wyobraźnię ma potężną. Dwa myślniki. W ogóle to jest przykre, że my nagrywamy film, jak reagujemy, gdzie reagujemy, jak gościu reaguje na... Chyba mam trochę za duże pokłady współczucia i mi po prostu, no szkoda tego niepełnosprawnego chłopaka, więc... Dobra, tu też dużo, ale mamy coś z Polską. To jedno z ładniejszych miast w centrum Polski. Kutno. I pewnie będą jakieś przypałowe nagrania. Naprawdę tak w Kutnie jest? Wow, ja w ogóle w Warszawie tak nie ma, a tu w Kutnie. Dobra, żartuję, bo jeszcze ktoś uwierzy. Byłem w Kutnie. Jechałem pociągiem przez Kutno. Pozdro Kutno. Oliwka poleciała w fejle, więc zobaczmy. Normalna sytuacja, jedziemy na rolkach i się wpalamy do wody. Czemu nie? Oski Kosk. Dziecko na hoverboardzie. Miałem taką deskę, kiedyś był taki straszny hype na to. Po dwóch miesiącach minął. Piotrek. O Jezu, Piotrze, jak się rozgadałeś. No dobra, sprawdźmy ostatnie. To jest reagowanie na wideo, więc ja reaguję, jak oni reagują. Powiedzcie mi, że jestem normalny i że was też to nie bawi, że moje poczucie humoru nie jest jakieś dziwne. Roberto. Czy Kacperek, ale od Roberto. Nie zgadniecie, co się stanie. Ona się wywróci do tyłu i będzie się cały czas wywracać. Skąd wiem, bo już to widzieliśmy. Dzięki. Jak patrzy twój tata, kiedy mówisz mu, że nie znasz jego hasła do Gmaila? Ja z tatą to nie Blowka mam coś takiego, że... Czy dobra, nie mam, ale jak miałem, jak byłem dzieciakiem, to zawsze coś, nie wiem, dostawał na przykład rachunek i mówił mi trzymaj i dawał mi ten rachunek. Mimo że to było do wywalenia, to nie wiem, no w sumie jestem śmietnikiem, youtuberem, nie? Ale nie wiem, o co chodziło. Alicja, Alicjo, Alicjo, ile... No dobra. O, to śmieszne nawet. Ale to może dlatego, że Minecraft jest w moim serduszku, więc Alicja wiedziała, jak wejść w moje serce. Wejdźmy w to. Ja lubię kulinarne reelsy, przepisy. Strasznie lubię, jak starsze osoby mają do siebie dystans i, i sobie tworzą takie śmieszne rzeczy. Julia.
Moim zdaniem robienie brwi jest trudniejsze od pracy na przykład yy, na budowie. Że wiecie, musicie się tutaj skupiać i w ogóle.
Chyba na budowie nie byłaś.
Ja nie wiem, czy to jest wyrwane z kontekstu, czy ona naprawdę to powiedziała. To jest wyrwane z kontekstu, prawda? Musi być, musi być. Nikolka. Masz tutaj dziwny mój reels. Jeszcze jej. Obieram losowe rzeczy.
Łatwo, Genk obserwuje. No i co tam będzie w środku? Że dżem, czy co? Czemu my to całe zobaczyliśmy? Ale zostałem zbejtowany. Ale to było ciekawe. Patrycja. Pitbull zaatakował dziecko na Ruptawie. Drastyczne wideo. Świadków zdarzenia prosimy o kontakt. Najprawdopodobniej nie będzie to drastyczne wideo. Proszę. Czemu ja nie wpadłem na to, że to będzie ten Pitbull? Dobra, Patrycja, to jest mój humor. Czyli niskich lotów mamy humor. Wygrywasz.
Siemanko widzowie, w tym filmie pokażemy wam, jak poprawnie się nauczyć jeździć na jednym kole.
Siema. Ja lubię tutoriale. Proszę, bo...
Oczywiście, żeby to zrobić poprawnie.
Bo coś się stanie. Zosia. Jak łatwo poderwać dziewczynę? Czaro nam powie, jeżeli nie wiecie. Okej, możesz powiedzieć tylko tak, nie. No dobra. Mhm. Mhm. Poczekajcie, bo to za dużo się wydarzyło. Mogę powiedzieć tylko tak i nie. Okej, myślałem, że nie mogę tego powiedzieć, przepraszam. Dobra. Podobam ci się? Nie. A, bo on tam... Okej, że raz kłam. Okej. Okay. To jest taki śmiech, że to było takie, takie głupie, że aż śmieszne. No dobrze, Zosiu, brawo. Czarek dał ci dziesięć złotych. Nie no, może pięć nawet. O, złotówka. To byłaby nagroda. Oni, no, wygrałeś nagrodę. I oni, o kurde, dziesięć tysięcy złotych. A tu przychodzi blik na złotówkę. Jim Jeffrey. Reagujemy na gościa, jak reaguje. Y, europejski. Ojeju, to będzie jakieś rasistowskie pewnie. A może nie. Amerykański ser pełny. Europejski ser z dziurami. Europejski student pełny. A amerykański student z dziurami. Proszę wytłum... A, już rozumiem. Przeczytałem komentarz. Nie wpadłbym na to. Kuba. Nikt z tego...
Nikt z tego autobusu nie wie, że jestem stópkarzem.
No ja przecież to czytałem. Tak bez beki to naprawdę trzeba mieć silną psychę, żeby wsiąść do autobusu i po... Nie wiem, nagry... Nie wiem, ja podziwiam jak ktoś... Ja bym się zażenował po prostu. Byłoby mi wstyd. Niemiecki Reels. Ja uwielbiam.
Nein, Stefan, nein, Stefan. Danke schön.
Czy będzie Polska?
Ne, Stefan, ne.
Jak będzie Polska, to daję pięć dych.
Paldies.
Ojej, chyba będzie Polska. Jesteśmy coraz bliżej.
Ne, Stefane, ne.
Będzie Polska?
Hvala.
Proszę, proszę uratujcie moją stówę.
Ne, Stefan, ne. Bleiben.
Dobra, wszystko jest, a nie Polska. To jest klasyk, że po prostu Polska albo jest ostatnia, albo jej w ogóle nie ma.
Ja, Stefan, ja. Parliamentary.
Jest ostatnia.
Ty co?
No dobra, zaśmiałem się, okej, <laughs> to było niespodziewane. Głupie, ale wydmuchałem głośniej powietrze. Chciałeś dziwne rolki? To się nada. Czemu ja to tak szybko za załapałem? Czemu na przykład matematyki tak szybko nie rozumiem jak to? Chodź, strupek, chodź. Siądź i tutaj po prostu przeżywaj to ze mną. Julia, gdy masz nieodparte wrażenie, że o czymś zapomniałaś. O czym zapomniała? Dobra, okej, brawo. Amelia. Spider-Man robi... Dzięki, fajne rzeczy wysyłacie. Jedziemy na pogrzeb, co to ma być? Jestem ciekaw, czy to jest legit, czy nie legit. Dziwne czasy mamy. Przemek. Nie no, będę żygał. Czemu mi to wysyłacie? Może dlatego, że prosiłem, ale nie spodziewałem się, że... Nigdy więcej. Amelia. O, to jest... I to jeszcze w Polsce! Jak coś, to nie jestem żadnym hobby horsiarem, ale jak widzę hobby horsing białołęcki, jeszcze tutaj ośrodek, to za głowę się łapie. Ale ostatnio byłem w Empiku i widziałem, że sprzedają tam właśnie konie hobby horsingowe.
Leży jeden z
Leży jeden z K B D. No takie, nie no, nie śmieszne dla mnie. Wirdum drum, co to jest? No i co, że będzie go boleć? Jak... W ogóle co ja oglądam? On wysłał jakiś B, daj spokój. Nigdy nie przestanie mnie śmieszyć ta rolka. Wysoko zawieszona poprzeczka. To sprawdźmy.
Salamico, Salamico, Brasil.
No i to jest moje poczucie humoru. Powinno to bawić, a mnie nie bawi. Nie wiem. Coś ze mną jest nie tak. Martyna. Czy naprawdę została mi wysłana laska? Y... W jakim uniwersum my jesteśmy, że takie coś ktoś wrzuca? I pomyśleć, że ktoś naprawdę się tym jara. Kumple mu nigdy nie uwierzą. No dobra, to jest przesłodkie. Maja. Nobody can defeat me. The Rock.
Generalnie, no śmieszne, bo to taka, wiecie, że kamień pisze, że nikt go nie pokona i papier odpowiada, że... Zresztą czemu ja wam tłumaczę żarty? Wiecie, o co chodzi, nie? Klaudia. Znowu stopy! Czy moi widzowie są jakimiś stópkarzami? Dajże spokój z tymi stopami. Dobra, muszę to zapisać na później. Żartuję, spokojnie. Prosiłem o coś! A Oliwia tu jeszcze lepiej, bo tu jeszcze kolejne stopy. Jeju. Ruda. Jak mój mężczyzna mnie widzi? Nie wiem czemu.
Um, I will not be getting bangs.
Filtr challenge. Znaczy to generalnie jest... Okej, to fajne było kiedyś. Teraz już nie. Wiecie, trend jest tak, że masz dwa dni i później już mija, już jest kolejne i to zapominasz. Nadia. Ameryka po prostu. Prankują się bez przerwy. Tak to wygląda. Tak sobie właśnie wyobrażam Amerykę. A mówili, że pranki już wyszły z mody. Bartek. No to, o Jezu, wcale, wcale to nie jest ustawiane. Absolutnie. No może będzie jakiś plot. Dobra, zaskoczyłeś mnie, Bartek. Filip. O, to był taki... Tego się nie spodziewałem. O co chodzi? To jest taki brain rot content w stu procentach. Tu się więcej wydarzyło niż w całym moim życiu. Ale był taki kiedyś program, że trzeba było przejść przez kształt. To było w sumie śmieszne. Jest dupy totalnie.
Blowek, co ci się stało? Ja nie jestem Blowkiem. Proszę do
Ja nie jestem Blowkiem. Ty nie jesteś to nie Blowkiem.
mnie tak nie pisać.
I to ma jedenaście tysięcy polubień. Proszę mi tego nie wysyłać. To ja jestem nie Blowkiem.